Udało ci się. No w sumie udało ci się. Wspiąłeś się na górkę. Teraz prawdziwa góra przed tobą. Uciec z tego wysypiska i wtopić się w tłum. No, sprawdźmy, co się dzieje z tobą. Weź, co tu mamy? Kamień. O nie, to nóż. Co ty chcesz z tym zrobić? Oderwij. To nie będzie ci potrzebne? Ja się boję, że to tak jak z szafkami z Ikei. Że wiecie, jedną część, a to pewnie nie jest potrzebne i potem psz, szafka pada. Ja tak miałem, kurczę, ostatnio szafę skręcałem, patrzę i mi cały, cały, cały komplet śrubek został i sobie myślę, dali zapasowe? No i nie chcecie wiedzieć, jak to się skończyło, mówię wam. Dlatego jak będziecie kiedyś skręcać jakiś mebel, pamiętajcie, wszystkie rzeczy się przydają. Jeśli coś wam zostało, to oznacza, że pominęliście któryś moment w instrukcji. No i róbcie to z instrukcją. Mam na imię Markus. Mój teść ma na imię Mariusz. Nie wiem w sumie po co wam to <laughs> powiedziałem, ale czułem taką potrzebę wewnętrzną. Tak jak on czuł potrzebę, żeby powiedzieć, że ma na imię Markus.
Trochę jak kurde jakieś zmartwychwstanie androida dosłownie. Co my tu możemy zabrać? Oderwij. Wow! Poważnie? Patrzcie. O kurde. To można to w taki łatwy sposób oderwać w ogóle? Ja myślałem, że to jest naprawdę tak na trwałe przyczepione, na dłużej. Że oderwanie tego to nie jest taka prosta sprawa. Wygląda na to, że Markus nie chce być traktowany już jak android, co? Też jakby nie patrzeć, stał się defektem.
Mam na imię Markus.
No kurczę, no. Trzeba przyznać, że niesamowita scena. Trochę właśnie takie rozpoczęcie nowego życia przez Markusa.
Ale słuchajcie, jest dokładnie tak, jak mówiłem i tak, jak mi się wydawało, wiecie. Smutne to jest, no.
Przepraszam, co? Aha, my sobie odrywamy ten. A to tak można? I wtedy nie widać, że jest droidem. Czyli tak na dobrą sprawę, jeżeli... Wiecie,
Mam na imię Markus.
jeżeli można to wyjąć, to mogę się domyślać tylko, że są tutaj w Detroit, tak? Takie osobniki, które można nawet nie wiedzieć, że są droidami.
Myślałem, że łopatę weźmie. Patrz to, broń! Broń mam. Nie! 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 Pokaż, pokaż. Zarosło ci całe? Weź palec. No, ładnie. To już nie jest Android, to jest pan chłopiec. I nie odróżnisz. Jak nie zranisz, to nie odróżnisz. Dwa różne ślepy jak husky. Markus to mi się wydaje, że będzie pierdolony mściciel.
Co tam masz? To sobie to wydłubać chcesz, okej. No, widzisz, już ci zarosło tam. To się nazywa dopiero szybkie gojenie, nie? No i co? I się naprawił, słuchajcie. Diodę sobie wydłubał. Wygląda jak normalny człowiek. Co, spotkalibyście takiej na ulicy i powiedzieli, że to android?
Mam na imię Markus.
No i super.
Jest rewolucja, urządzimy.
Mam na imię Markus.
O jasny gwint. Mocny kawał tej historii, co?
Deszczyk, jest wolność. Co ty sprawdzasz? Chyba do wiadomości się jakiś podłączył i tak, dobra, co coś tam mówił ciekawego? Okej, co ty chcesz z tym zrobić? Halo. Oderwij, okej. A, proszę bardzo. Kamuflaż, żebyś wyglądał jak człowiek. No ty, cwaniaczku. <laughs> Teraz ci nikt nie posądzi, że jesteś botem, androidem, halo, halo. No, widzicie, ten to dobrze kmini, nie? Proszę bardzo. Teraz tylko przejąć stołeczek prezydenta i mamy apokalipsę. <laughs>
Mam na imię Markus.
Cześć, Markus. <laughs> Dobra, jakiś płaszczyk sobie zgarnął. Świetnie, słuchajcie. No to Markus tutaj będzie miał ciekawą historię teraz, tak wam powiem.
Co tu mamy? Broń? Tylko krzywdy sobie nie zrób.
Okej. Co on robi? Co on robi? A, to dziadostwo, żeby nie było widać. Ale jaja, to one tak mogą robić? I już wtedy nie wiadomo? Kurde bele. Jak mu się twarz zregenerowała, to już jest wyższa szkoła jazdy.
Mam na imię Markus.
Uuu, no nieźle.
Sprawdź. Co mam sprawdzić? Co ja sprawdzam w ogóle? Weź. Co to jest? Co ja mam z tym zrobić, kurwa? A! Okej, kurwa. Wyjebałem to. O, w dupę. To ja będę teraz udawał normalnego człowieka? Fucking shit! Co za rewolucja, kurwa. I w ogóle nie widać rany po tym? Wstań z kolan, kurwa. Wstań, Markus. Powstań, Markusie. Tu, tu, tu. Terminatora muzyka powinna teraz wejść. Tu, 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 tu.
Mam na imię Markus.
I am Spartacus. I am Spartacus. Akurat przez przypadek to tam leżało. No popatrzcie, jakie szczęście. Beta, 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 beta. Kurwa, ja się martwię, że tam nie ma mojego tego, że ten Connor kurwa nie żyje. Serio, martwię się o to bardzo.
Wiecie co? Jesteśmy wolni chyba. Wydaje mi się, że jesteśmy w... Wait. Wait, czy on to wytnie? Czy on chce wyciąć? Czy... Wow, wow, wow. Tak się da w ogóle? Co to za komponent jest? Za co on odpowiada dokładnie? O, pamiętacie, co ja mówiłem, że będzie może opcja usunięcia tego i podawania się za człowieka? On jest teraz nie do odróżnienia praktycznie. God damn it. Nie sądziłem, że to jest jakby na tyle osobny element, że on to będzie mógł sobie wyrwać po prostu.
Mam na imię Markus.
O, ho, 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 I'm pumped, people, I am pumped! Zajebiście to się może zapowiadać, god damn it.
Genialne. Znów, no, po tym poznać zauważyłem genialne gry, że każdy etap jest inny, w innym klimacie, o innej mechanice, inna historia. No ale to jest magia umiejętnego wykorzystania, przedstawienia historii z różnych perspektyw. Ja po prostu takie gry rozwijają mnie jako ludologa i to jest coś pięknego.
Mam na imię Markus.
Oj, ten płaszcz idealnie będzie mu pasował. Teraz tylko znaleźć jakąś broń. Moi drodzy.
Ale może będzie miała flashback jakieś z tego robota, bo mu zajebał te oczy i tak dalej. O, może być ciekawie. O! Chyba odbierane życie będzie. Nie, ja nie mam wyboru. Co on zrobił? I co, i teraz jestem człowiekiem? Ale ta dioda za co jest odpowiedzialna? Nie wiem, kurwa.
Mam na imię Markus.
Jezu, co jest? Co on robi?
Co jest, kurwa?
Mam na imię Markus.
Bez kitu Become Human.
Co, idziemy zabić tego syna, czy co idziemy robić? <gasps> O, a, i za skroń. Oho, o, a. Okej. I w ten sposób schowali... Co? To da się bez tego żyć? What? To przecież każdy może być robotem, przecież... Ej! Wow, a co jeżeli Hank od Connora jest też androidem? A co jeżeli ta dziewczynka od Kary jest też androidem? Co jeżeli wszyscy są androidami? Masz na imię Markus, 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 Markus. Uwielbiam go. Jezu Chryste, wszyscy mogą być androidami. Co jeżeli ja jestem androidem?